W domu mam pustki, także zabiorę Was dzisiaj do sklepu razem ze mną na takie codzienne zakupy i zobaczycie, ile kosztują różne produkty. Pokażę Wam jakieś ciekawostki, trochę opowiem o tym, jaka jest dostępność tutaj rzeczy na Islandii. Jest tragiczna, ok, ale no mniej więcej, żebyście widzieli, jak to wygląda. Ok, tutaj na zewnątrz mam trochę e, hałasu, ale idziemy do Kronana dzisiaj. Tutaj mamy listę zakupów.
I tutaj na samym wejściu widzicie wielkanocne czekoladowe jajka. To jest taka islandzka tradycja. Tutaj możecie zobaczyć, one mają takie śmieszne kurki na czubku. A w środku znajdziecie różnego rodzaju słodycze, żelki i czekoladki. One mają różne rozmiary. Tutaj akurat mamy takie większe, także każdy na pewno znajdzie coś dla siebie. A my przejdziemy sobie do owoców.
Tutaj bardzo często też w sklepach zobaczycie takie coś takiego. I tutaj macie owoce dla, dla dzieciaków, które są za darmo.
Jeśli chodzi o owoce na Islandii, to praktycznie wszystkie są importowane i z tych takich bardziej zjadliwych powiedziałabym, że to są właśnie banany, jabłka czy gruszki. Jeśli chodzi o truskawki czy borówki, to powiedziałabym, że już jest średnio z jakością, winogrona też są w miarę okej. Tutaj akurat na półce mamy kiszoną kapustę, która jest jakoś super droga, ale tutaj już jest dużo tańsza. Mamy też, co jest chyba nowością, bo wcześniej tego nie widziałam, tu są ogórki kiszone i kapusta kiszona, no niestety jest to wszystko w plastiku, ale w bonusie na przykład widziałam w słoikach. Przechodzimy do chleba i szczerze nie kupujcie tego chleba, bo jest niedobry. To są jedyne bułki, które ja kupuję tutaj. Jeśli chodzi o taki zwykły chleb. Tutaj mamy takie jakby chlebki szwedzkie, te akurat są bardzo dobre, także polecanko. I tutaj mamy islandzki chleb, też bardzo fajny i polecam spróbować, jest naprawdę super. Tutaj to są klejnury, takie pączko, oponki, trochę faworki, no ogólnie bardzo uwielbiane tutaj na Islandii. Mamy też papier toaletowy, tutaj jest jakiś najtańszy, ale takie zwykłe to już powiedziałam, że ceny są praktycznie razy dwa. Płyny do płukania, jakieś chemiczne rzeczy.
Jeśli chodzi o takie rzeczy chemiczne, to mam wrażenie, że one są cenowo bardzo podobne jak w Polsce. Nie wiem, może się mylę, ale
Tutaj na przykład płyn do prania, kapsułki. Myślę, że to są jakieś takie, no chyba trochę droższe niż w Polsce, ale powiedziałam, że coś podobnego, nie? Kawa oczywiście, kawa jest tutaj pita litrami na Islandii. Wszyscy piją kawę, żeby w zimie przynajmniej się pobudzić tym. Tutaj mamy zwykły cukier, a ten obok zaraz to jest cukier, duński cukier i on jest dwa razy droższy. No nie wiem, ciekawe. Masło orzechowe i tutaj oczywiście teraz bardzo, bardzo popularne masło pistacjowe, którego wcześniej tutaj nie było. A my sobie chodzimy i teraz przejdziemy sobie do jakichś takich kosmetyków i tym podobnych rzeczy. Jeśli chodzi o kosmetyki, to na Islandii nie ma żadnego Rossmanna, nie ma żadnego, żadnej Sephory, Douglasa, także no trzeba sobie jakoś radzić. Właśnie bardzo często kosmetyki można kupić albo w takim sklepie jak kronan czy Hagkaup, albo w aptece. Także żadnych takich sklepów drogeryjnych konkretnie jak Rossmann na przykład w Polsce tutaj nie ma. Także kosmetyki i na tym podobne rzeczy raczej, raczej radziłabym kupować w Polsce lub sobie przywozić z Polski. Tutaj przejdziemy sobie jeszcze do jakichś przekąsek, owoce suszone, rodzynki, jak ktoś lubi sernik z dużą ilością rodzynek. Tu mamy wielką pakę, miód. Tutaj jakiś makaron dla dzieciaków, tutaj jakiś zwykły. Oczywiście sos do makaronu. Tutaj przejdziemy sobie już do olejów, oliw i innych tym podobnych. Olej jest chyba w normalnej cenie, nie? Tutaj, jak już mówiliśmy o makaronie, to mamy też jakieś gotowe sosy. Jeśli ktoś przyjeżdża, to można sobie na szybko wrzucić do jakiegoś kurczaka czy tym podobnych. Orzechy, tutaj też mamy jakieś słodkie przekąski. Te y, migdały w karmelu bardzo polecam, są świetne, musicie spróbować. Tutaj kolejne przekąski jakieś do Netflixa czy innych tym podobnych rzeczy. No idziemy sobie dalej, idziemy, idziemy i przejdziemy sobie do napojów. Napoje tutaj, no wybór nie jest jakiś super, ale tak, no jak widzicie mamy Pepsi, jest bardzo popularna Coca-Cola, Islandczycy uwielbiają Coca-Colę. Tutaj jest taka islandzka Fanta, dosłownie smakuje jak Fanta, tylko po prostu inne opakowanie. Mamy też oczywiście Monstery i inne tym podobne energetyki, bo tutaj ludzie też piją je po prostu litrami. I przejdziemy sobie do piwa zero. W, w takich marketach nie kupicie alkoholu, także jedyne co możecie kupić to mm, piwo zero. Zupki chińskie oczywiście nie musicie przywozić z Polski, bo są tanie.
Masło oczywiście coś, co było ostatnio super drogie w Polsce. Tutaj, no, powiedziałam, że jest w podobnych cenach. Ser jak ser. Sery są raczej drogie. Tak, oczywiście pierś z kurczaka. Prawie sto złotych. Są takie, które kosztują i sto dwadzieścia za kilogram. Tutaj mamy taki kącik promocyjny i można sobie tam znaleźć różne rzeczy, przez kosmetyki, jakieś przekąski. No, wszystko, wszystko, co im tam chcą, żeby im zeszło. No a tutaj mam moje zakupy i o tym porozmawiam sobie już w następnym filmiku. Nie chcę tego przedłużać, żebyście zobaczyli, ile ja zapłaciłam za moje zakupy i co kupiłam. Tam też będzie taki mały komentarz co do jakichś y, rzeczy. Także dzięki bardzo za oglądanie. Na dzisiaj to tyle i zapraszam do następnego odcinka.